Pierwsza w nocy, godzina pierwsza w nocy, oni non-stop robią, całą noc. Jutro się przelecę dronem, pokażę wam, ile już zrobili od ostatniego odcinka. Czekam na Didi, bo dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nie jest, nie przyjechałem samochodem do biura na wieczór. Bieda tu taka, że nie wiem. Gościa mam dzisiaj w biurze. Ptaszek wleciał do mnie. Jaki ładny. Uśmiechnij się, już cię puszczam. Wpadłem na pomysł, że będę wam robił comiesięczne pokazy tutaj tej budowy, która jest budowana akurat naprzeciwko mojej firmy. Jak szybko budują, będziecie widzieć, będziecie mogli to ze mną śledzić. To jest z dnia dzisiejszego, a zaraz zobaczycie, co było miesiąc temu. Dokładnie miesiąc temu wyglądało to w ten sposób, gdzie już to było podgonione. Warto się cofnąć do mojego filmu, był film o tym. Także jeden miesiąc i chyba tam dziewięć dni maksymalnie jest różnicy między plikami, które nagrywałem. I znowuż mamy dzisiaj. Zobaczcie, w jaki sposób to szybko jest budowane. Budują tutaj praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pracownicy się zmieniają, pracują na okrągło. Jedyną przerwą to jest pora lunchu, pora kolacji. To są przerwy, gdzie troszeczkę zamiera tutaj ruch. Żurawie pracują cały czas, całą noc, tak jak widzieliście na samym początku filmu. I znowu mamy to, co było miesiąc temu. Praktycznie hulają non-stop. Ktoś się mi kiedyś pytał, czy to nie przeszkadza tutaj okolicznym ludziom, którzy mieszkają. Tak jak zwrócicie uwagę, jak patrzycie się tutaj po, na, na, na filmy, na okolice, to tak jak widzicie, tutaj wszędzie są jakby raczej fabryczne miejsca, także tu nie ma bloków mieszkalnych. Bloki mieszkalne są daleko odsunięte. Tak to wygląda. Tutaj zrobiłem taki przelot, żeby zobaczyć, jak to z góry w ogóle będzie wyglądało. Tak wygląda szybkość pracy w Chinach. Szkoda, że nie zrobiłem nagrania dzisiaj w momencie, kiedy oni jakby mocniej pracowali, bo w tej chwili pracują w środku. Część robotników po prostu podzieloną ma pracę. Wtedy, kiedy nie jest gorąco, pracują w środku, na zewnątrz, wtedy, kiedy gorąco, pracują w środku. A tu na wprost to jest moje miejsce, gdzie ja mam firmę, dla tych niezorientowanych.
A tutaj ten jasno-niebieski dach naprzeciwko to jest miejsce, gdzie mamy nasz magazyn konsolidacyjny. Oczywiście to nie jest całość, tam mamy tylko część wynajętą. Słuchajcie, zobaczcie, zobaczcie, jak tutaj to szybko się ładnie buduje. A ja obiecuję, że będę robił co miesiąc albo co tak miesiąc i troszkę wam update'y odnośnie tej budowy. Potem może złożymy jakiś jeden odcinek w skrócie, jak to szybko się wybudowało. A my co? A my się powoli zbieramy. Ja jadę z córką na niedzielny, na niedzielę z córką. Jedziemy do y, takiego centrum handlowego, gdzie Ania, gdzie Ania się trochę pobawi, coś tam zjemy. Także zapraszam serdecznie dla tych, którzy chcą jeszcze z nami tam podjechać. Ania, zobacz, jakie duże ciciu. Co tu jest? A jakieś występy. Okej, idziemy coś zjeść, kochani, tak? Chodź. Daj rączkę. Dziękuję. Jakieś występy będą. Eee, tak. Myślałem, że tu będą mieli samochód nowy wystawiony Huawei. Tak przy okazji, ale nie mają, bo tam ktoś prosił, żeby zobaczyć. Ale mają kwiatki. Może kupimy jakiś kwiatek do biura. Może takie ubranka ktoś by chciał. Zobaczcie, jakie fajne, słodkie. Na nowy rok. To są ubrania dla dzieci na nowy rok. Fajne, nie? Super, podobają mi się. Okej, idziemy dalej. Czy kupimy Ani takie ubranko? Ania ma takie ubranko, no ale już pewnie z niego wyrosło. To idziemy dalej poszukać. Proszę, tu mamy, zobaczcie. Louis Vuitton razem z Lacoste. Można, nie? Wszystko się da zrobić. A, może jakąś bluzę, bo ja mam taki, mój polar jest taki wyciachany. Czy pa? Okej, idziemy, idziemy jeść, kochanie, chodź, na górę jedziemy. Ania krzyczy, że chce jeść. No to idziemy coś jeść.
Pochodzicie z nami dzisiaj. Trochę po markecie. A nie, tu akurat w tym markecie mają tylko B I D. Tylko B I D. Okej, jedziemy, kochani, na górę. A tutaj ozdoby na, na chiński Nowy Rok. Małe smoki, pluszowe smoki. Proszę bardzo. Będzie fajna miniaturka. No właśnie, to mnie przeraża. Potwory i atakujące i strzelające do nich dzieciaki. Gdzie są te nasze czasy z naszymi bajkami? Powiedzcie mi. Ania, trzymaj tatusia, bo tutaj niebezpiecznie. Hop! Pięknie. Dobra, idziemy, szukamy czegoś do jedzenia. Wybór jest duży, ale co my byśmy chcieli? Nie, żadnego kociołka. Żadnego kociołka. Co my tutaj mamy? Eee, wszystko spicy. Nie ma nic dla mnie. Ania też nie jada ostrych. Tam będziemy mieli chyba normalne. Jakiś makaron byśmy zjedli. Co chcesz, kotku? <laughs> A co się mówi? A co się mówi? Ania, co się mówi? Siesie, pięknie. Eee, czy my tu coś zjemy? No na razie mamy problem. Wszystko spicy. Nawet, i, nawet little spicy. Nawet trochę spicy, ale niestety dla mnie to nie problem, ale, ale Ania nie zje. Chodź, kochanie, idziemy dalej. Szukamy. Myślicie, że tak łatwo jest znaleźć coś do jedzenia? No tego to bym nie tknął. E, no nie jest tak łatwo, kochani, nie jest tak łatwo. Chyba pojedziemy na piętro wyżej. Nie, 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 nie. Tutaj, tutaj też nie. Chyba jedziemy do góry.
Jakby się ktoś zmęczył, to może sobie pospać z masażem. Chodź, kochanie. Musimy przejść na drugą stronę galerii. Pampuchy robią na miejscu. A tu takie jedzenie sobie możecie zamówić. Tu wam przygotują, co sobie kupicie. I tam sobie zjecie. Dobra, ale ja muszę pilnować mojego dzieciaka. Anna! No, bardzo ładnie. Trzymaj tatusia tutaj, pilnuj, bo... No wziąłbym bagiety, ale przyjarali je trochę. Okej, jedziemy do góry. A tu mamy market. Jedziemy. Uwaga! I hop, pięknie. Jesteśmy na najwyższym piętrze. Pościel, nie pościel, ale tam po prawej, po lewej stronie będziemy mieli zaraz plac zabaw dla Ani. Nie za bardzo bym chciał, żeby to widziała po lewej, po prawej stronie. Aj, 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 aj. Aleśmy trafili, będzie problem. Bo my musimy coś zjeść najpierw. Rozrasta się, rozrasta się to te wszystkie miejsca dla dzieci do zabawy. Dzieci się bawią, czy z nianią, czy z rodzicami. Rodzice mają chwilę czasu dla siebie. Tu jest Ani pianino. Zawsze musi przejść. Uważaj, kochanie. Idziemy, chodź. Zaraz coś zjemy i wrócimy, chodź. Wsiąść. Ania ma aparat na zębach nałożony. Nie chciała wsiąść.
我的水中，你把我的有妈。
Dobra, musimy coś znaleźć do jedzenia, koniecznie. Ania? Ania kocha krzesełka, nie wiem dlaczego. Hello. Nie. <laughs> Pora czas. Moment, kochanie, poczekaj. Zawsze macie gorącą wodę albo herbatę, to zależy, różnie bywa. Umyjecie sobie swoje. Ja mam problem jedną ręką. A, się, się. Ania dostała, dostała gifta.
Żeby wam tam za dużo bajerów nie nagadali, po prostu wypłukać sobie musicie, uważajcie, bo nieraz może być woda bardzo gorąca, więc żebyście sobie paluchów nie poparzyli. Okej, i finito. Ania zabiera się do jedzenia. Lubię tą restaurację. Zawsze jak przychodzimy do, tutaj do, do, do Rainbowa, to, to jem w tej restauracji. I Ania zawsze zadowolona, bo dostanie gifta. Ania rybę zobaczyła. Gdzie mam położyć rybkę, kochanie? Gdzie chcesz rybkę? Tą rybkę. A gdzie mam położyć rybkę? No okej. <laughs> Okay. Dobrze, tutaj, tak? Dobrze, już ci, już ci nakładam. Ania bez problemu taką rybę wciągnie sama. A ja dokończam moją zupę i zjem to, co mi Ania zostawi. A jeszcze będzie jajko. Jajeczko weszło jeszcze. No i to było na tyle z naszego posiłku. Ania wcina niesamowicie. No i co? Posiedzę trochę. Ania się pobawi. Mamy karnet. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Wpadłem na pomysł, że no może, może to nie są jakieś tam ciekawe rzeczy, może nie za bardzo was będą interesowały, ale co pewien czas, ale myślę, że będę wam wrzucał to, co nagrywam, bo ja nagrywam sobie bardzo dużo, nagrywam te rzeczy, żeby mieć w pamięci później, żeby później Ani pokazać. Ostatnio oglądałem sobie filmiki, jak Ania malutka była, także zbieram te filmiki, kręcę te filmiki, potem wrzucam je, wrzucam je na hard dysk, ale to słuchajcie, to się to zaczyna rosnąć bardzo mocno, już tych tyle mam dysków, że, że doszedłem do wniosku, że będę wam to wrzucał. Będziecie oglądać, to nie będziecie oglądać, a my co? A my pniemy się powoli, powoli próbujemy dojść do dziesięciu tysięcy, może się uda, może się uda szybko, także zapraszam serdecznie tych, którzy oglądają, a nie zasubskrybowali kanału, no to kliknijcie subskrypcję, może, może mnie trochę uszczęśliwicie, a was to nic nie kosztuje. Oczywiście komentarze są jak najbardziej mile widziane i piszcie mi, co będziecie chcieli widzieć, co mam wam pokazywać. Będzie więcej filmów z fabryk. Na pewno będzie więcej filmów z fabryk, bo odezwały się do mnie inne fabryki, które Również chciałyby, żebym ich fabryki pokazał. Ja im wysłałem film, ten poprzedni z fabryki C N C. Oni mówią: Piotr, wyślij nasze też, przyjedź, działamy długo, współpracujemy, mówi, mógłbyś nagrać co nieco. Ja mówię, dobra, okej, bo tam jakieś, jakieś były odzewy tego filmu, także będę nagrywał, ale mówię to z tych fabryk, które znam, które mogę polecić, innych, inne to będę zaznaczał, że to jest jakaś nowa fabryka czy coś w tym stylu. Także pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, trzymajcie się i jeszcze jedno ale, będzie, będzie wywiad, będzie wywiad z Polacy na emigracji. Z Tomkiem zrobiliśmy wczoraj taką, taką rozmowę. Tomek to w tej chwili szykuje, także zapraszam. To są Kanadyjczycy i Polacy na emigracji. Dwa kanały Tomka, naprawdę fajny gościu, także też mu tam wejdźcie do niego, zasubskrybujcie, bo, bo naprawdę robi fajne, wartościowe filmy. I obejrzyjcie parę, parę fajnych filmów, bo naprawdę są ciekawe, są ciekawe. Ja nie mówię, że ten film ze mną, ale inne filmy sobie pooglądajcie. Na razie pozdrawiam Was.